W wiadomościach od Państwa pojawia się coraz częściej wątek czy pytanie, czy wróci pandemia? No więc kilka słów na ten temat w dzisiejszym spotkaniu. Zapraszam. Czy wróci do nas pandemia? Czy wrócą do nas wirusy? Czy wróci do nas COVID? To pytanie pojawia się coraz częściej. No to przy okazji przypominam, tutaj opisujemy bardzo dokładnie, jak radzić sobie z wirusami. Z każdymi właściwie wirusami. Czy wróci pandemia? Czy wrócą wirusy? Otóż trzeba zacząć od tego, że wirusy nigdy nie zniknęły. <laughs> Wirusy są ciągle z nami i to nie jest tak, że one sobie odlatują i przylatują jak ptaki do ciepłych krajów, tylko one są ciągle. Mówimy, bardzo często słyszymy, przewiało mnie, zimno mi było, dlatego złapał mnie wirus. No to jest prawda, ale nie do końca, bo to nie przewianie powoduje, że chorujemy, łapiemy grypę czy inny wirus, tylko brak odporności. Tak? Niesprawny, nie do końca sprawny układ odpornościowy, bo jeżeli mamy właściwy układ odpornościowy, silną ochronę, to żaden wiatr, żadne zimno nas nie jest w stanie pokonać. Natomiast mówi się, że wirus wraca, kiedy jest zimno. Nie, no tak jak mówię, wirus jest ciągle, tyle tylko, że my jesteśmy coraz bardziej podatni na te wirusy, bo właśnie jest zimno, bo nasza odporność nie jest dostatecznie mocna i wirus korzysta z tej naszej chwilowej słabości układu odpornościowego i zaczyna działać. Wirusy są, e, wirusy mutują. W tym roku będziemy mieli oczywiście, tak jak zawsze, epidemię grypy, nowej grypy. E, Szczepionki na tę grypę czy są? No, na tę najnowszą grypę, na ten, tę mutację, najnowszą mutację wirusa oczywiście nie ma na to szczepionek, bo mamy szczepionki na poprzedni e, typ wirusa. No, producenci nie zdążyli stworzyć, zresztą nigdy nie, nie są w stanie zdążyć stworzyć tej szczepionki na aktualny wariant wirusa, no bo taka jest charakterystyka chorób wirusowych. Więc jaka jest metoda na grypę, na wirusy? Tutaj bardzo dokładnie to opisujemy. Przede wszystkim musimy dbać o odporność. A odporność to zdrowy i sprawny żołądek, zdrowe, mocne jelita, odpowiedni poziom witaminy D, odpowiedni poziom kwasów tłuszczowych omega trzy w diecie i właściwie jeszcze oczywiście ruch. I właściwie jeżeli to wszystko będziemy mieli, żaden wirus, żadna grypa nie powinna być dla nas straszna. Jak, które witaminy uzupełniać, w jakich ilościach i co, co z witaminą D. A jeżeli zachorujemy, co zrobić, żeby szybko wyleczyć się z grypy czy z choroby innej choroby wirusowej. Tutaj bardzo, bardzo dokładnie to opisujemy. Książeczka mała, podręczna, Warto ją mieć zawsze przy sobie, a szczególnie teraz, kiedy okres jesienny się zbliża, kiedy właśnie robi się coraz zimniej, kiedy nasza odporność, no może, bardzo często tak jest, nie być odpowiednio silna, żeby radzić sobie z wirusami, które, jak powiadam, zawsze były, będą, są z nami, więc nic nie przychodzi, nic nie odchodzi, to ciągle jest. A zupełnie inną sprawą jest to, czy zostanie ogłoszona pandemia, czy nie zostanie ogłoszona, to już są kwestie oficjalnych deklaracji, natomiast przecież my doskonale wiemy, że wirus nie słucha konferencji prasowych, nie słucha pana ze Światowej Organizacji Zdrowia, tylko sobie po prostu jest niezależnie zawsze. Swoją drogą pan ze Światowej Organizacji Zdrowia to taka ciekawa postać, tak ostatnio czytając, szukając informacji na jego temat, czytam Wikipedię, okazuje się, że same pozytywne informacje. Natomiast jeszcze kilka lat temu pojawiały się też w oficjalnych źródłach internetowych no, bardzo wątpliwe doniesienia na temat jego reputacji, na temat jakichś rzekomych, no niezbyt fajnych okoliczności, w których uczestniczył, jakichś zamachów terrorystycznych, jakichś zleceń zabójstw i tak dalej. No internet, mówi się, że w internecie nic nie ginie. Otóż informuję Państwa, że w internecie, jeżeli ma coś zginąć, to zginie natychmiast i zginie z każdego miejsca w internecie, więc internet jest najprostszym narzędziem do tego, żeby coś zginęło, <laughs> jeżeli ma zginąć. Swoją drogą pewnie gdzieś tam jeszcze jakieś informacje rzetelne można odnaleźć na temat pana ze Światowej Organizacji Zdrowia. A propos internetu, raz jeszcze polecam ten numer miesięcznika Zdrowie bez leków. No i oczywiście polecam jak zwykle własny tekst, ale robię to dlatego, że tutaj opisuję, w jaki sposób nie dać się oszukać w internecie. To znaczy, jak działają, jak działa propaganda w internecie, jak się oszukuje, jak się tworzy fikcyjne informacje i w jaki sposób one są dystrybuowane, jakie narzędzia propagandy się wykorzystuje do tego, żeby oszukać, zmanipulować czytelnika, użytkownika internetu, jak się temu przeciwstawić. Otóż w tym moim artykule to bardzo dokładnie zostało opisane i warto, warto z tego skorzystać, ponieważ no, ja tutaj to opisuję na podstawie własnych naszych doświadczeń wspólnie z profesorem Frydrychowskim. Przecież my też tworzymy treści internetowe, przekazujemy prawdziwe informacje, ale no nie jest to łatwe, bo cenzura E, chce zrobić wszystko, żeby te informacje zablokować, żeby nie dotarły do Państwa, żebyście Państwo nie byli zdrowi. Cenzura w sieci jest, zawsze była, jest to miejsce, które najłatwiej się cenzuruje, więc pan z W H O jest czystym, krystalicznym, fantastycznym człowiekiem, świetnym menedżerem, który, dla którego najważniejsze jest zdrowie całego świata. Natomiast my, opierając się o rzetelną wiedzę, o naukowe źródła, o doświadczenia w leczeniu bardzo, bardzo wielu tysięcy pacjentów, my nie mamy racji. My się nie mieścimy w nurcie naukowym, nie mamy potwierdzonej rzetelnej wiedzy. To, co mówimy, nie jest oparte o doniesienia, oficjalne doniesienia naukowe, więc jesteśmy nie na tej fali, na której powinniśmy płynąć i nigdy na niej nie będziemy. My będziemy na fali rzetelności, prawdy i zdrowia. Tutaj bardzo dokładnie te mechanizmy. No, wszyscy korzystamy z internetu, więc wydaje się, że to, o czym tutaj piszę, jest też uniwersalnym podręcznikiem, wskaz-, wskazówkami uniwersalnymi, jak poruszać się w internecie, jak nie dać się oszukać, jak nie dać się zmanipulować. Jeżeli chodzi o nasze książki, jeszcze są dostępne, jeszcze cenzura ich nie spaliła, więc, więc warto z tego jeszcze korzystać. Przypominam także o newsletterze. Na naszej stronie internetowej w w w kropka skutecznie wyleczyć kropka p l zapisujecie się Państwo i bardzo dobrze do newslettera. To właśnie jest sposób na cenzurę, na, na grupy interesów, które nam szkodzić będą i już szkodzą. Będziemy dostarczać Państwu informacje bezpośrednio, właśnie kanałem mailowym, więc w w w kropka skutecznie wyleczyć kropka p l. Tam na głównej stronie jest formularz newslettera, warto się zapisać. Jest nas już coraz więcej, więc bardzo to cieszy. Wkrótce ruszymy z przekazywaniem bezpośrednich informacji. Oczywiście te informacje, które będą się mieściły w takim paradygmacie dostępności internetowej, będą na naszych kanałach, na Facebooku, na YouTubie, bo z tego nie rezygnujemy. Natomiast te, które ocenimy, że mogą być wątpliwe z punktu widzenia interesów choćby koncernów farmaceutycznych czy Światowej Organizacji Zdrowia, będą do Państwa przekazywane bezpośrednio właśnie za pośrednictwem naszego newslettera. Więc polecam raz jeszcze, pamiętajcie o tym i do zobaczenia niebawem.
COVID, jeśli ktoś zachorował, można bardzo łatwo wyleczyć w ciągu właściwie dwóch, trzech dni. O tym, jak to zrobić, pisaliśmy w pierwszej części naszych książek i no, mam nadzieję, że COVID nie wróci, prawdopodobnie wróci inny rodzaj pandemii, ale ten sposób postępowania, jeśli chodzi o choroby wirusowe, będzie zawsze aktualny i warto się z tą, tym pierwszym tomem zapoznać.